Oto książka Narnia.
Nie, Kasperku, jaką masz książkę?
Hobby.
Pustyni w puszczy, proszę bardzo. O zwierzętach, super. Jaką ulubioną książkę przyniósł dzisiaj Mateusz? Przeczytaj.
A ja nie mam ulubionej.
O smoku wawelskim i inne baśnie polskie.
Pięknie. Gracjan?
Skrzat Skierka.
Dobrze. Szymon?
Z Walownica do nieba, poszukaj pieska i liczy baca owce liczy.
O, czyli kolega swoje trzy ulubione książki przyniósł. Dziewczyny, Nikola, co przyniosłaś? Nie, Natalia, przepraszam.
Przygody Odyseusza.
Mhm.
Ja bajki robotów.
Dobrze. O, Narnię przyniósł. Lubisz Narnię, tak, Nikodem? A Krzysiu? O, Krzysiu, świetna książka, słuchajcie, nasz polski komiks Przygody Koziołka Matołka. Bardzo fajnie. Czyli teraz, słuchajcie, zabieramy się za lekturę swojej ulubionej książki.
Które sobie wybrać?
Ja zobaczę baśnie. No cicho!
Cichutko.
Który to tytuł?